Pamiętacie ten świat, ale mgła, już ten deszcz. Wtedy byliśmy w małej norce. Niestety, odcinek nie wyszedł, nie nagrał się i wszystko, co zrobiliśmy, jest zmarnowane! Ale już się spokojnie, ponieważ za nami jest nasz fajny, na szybko dom. Dom, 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 dom. Okej, teraz tak na serio siemanko. No tak, tak jak słyszeliście pewnie na początku, nie wyszedł odcinek, nie nagrał się. Niestety nie popatrzył, nie patrzyłem, kurde, pomyliłem się, że musi być czerwone cyferki, a nie żółte. I niestety przegapiliście wszystko, co robiliśmy. Teraz mogę sobie więcej podciąć. Tylko chciałem, żeby była taka mgła. Eee, I zrobiliśmy domek. Tak wygląda nasz domek. Znaczy, ja robiłem to na szybko, żeby, żeby szybko, żeby za długi nie był odcinek, ale i tak nie wyszedł. Tutaj mamy takie coś. A tutaj mamy drugie wejście, tutaj będą schodki. Tutaj bloki węgla, bo mam sporo, tutaj kwiatuszki, tutaj świnka. Mięsko. A i tak mam dużo mięska. Fajerwerki też porobiliśmy, bo mieliśmy puszczać. Tutaj nasza brama. Okej, dalej. O, już tam pewnie widzieliście piecyki. O, przepaliło się żelazo tutaj. Takie, o, węgla nawet nam całego, kurde. Ale no, w jaskini to byłem w wolnym czasie na odcinku. Tutaj jakieś gdzieś były rzeczy, chyba tutaj tak wiedziałem. Więc mamy sporo żelaza. Znaczy też już, już tak jakby się nagrało, ponieważ to był, miał być taki odcinek, że wiecie, normalny odcinek, gdzie budujemy domek i ja chodziłem co chwilę po surowce, ponieważ ginąłem albo coś się działo, e, no i wiecie, tak wyszło. Tutaj jeszcze mój niedokończony, tutaj mi zabrakło drewna, więc postawiłem płotki. Tutaj będzie, na, tutaj będzie zboże i tak dalej i tak dalej. Młyn, o, nawet tutaj długa trawa wyrosła, fajnie to wygląda. E, tutaj są chyba marcheweczki, nie, ziemniaczki, od zombiaka. E, I to wszystko stąd, co zbudowaliśmy. Tu zaraz zrobię sobie od razu jakąś na surowce. Tutaj będzie piwniczka w dół. Z dół. Weźmiemy.
A dobra, węgiel na chwilę zostanie sobie. Jednak będę na trzy, bo mi przy lagowaniu, <laughs> przy nagrywaniu laguje. Będziemy wszystkie nasze... A nie, miałem drewno, tylko mi chyba chodziło o te ciemne, chyba tak. Ale to jasne, możemy wziąć sobie i te. Może będzie ładnie pasować. No, grzybków trochę jest, bo zbieraliśmy z tamtego, wiecie, biomu. A teraz poczekajcie, gdzie jest? O tutaj. Okej. I sobie potworzymy od razu bloki. Cięcie. Okej, mama mi wbiła do pokoju, ale to już... Jeszcze wejdziemy tutaj jeszcze po balkonik na piękny wschód słońca. Dam, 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 dam. I możemy szybko sobie wyjść. Gdzie? Takie na tym, tak i tak. O nie, straciliśmy pół serduszka. Jeszcze żadnych diaksów nie mamy, ale... Co tu? Właśnie, puścimy sobie, już jest taka piękna, piękna nocka. Uwaga, uwaga. No, gdzie nasz dom? Dom się rozbiło. Fuck, myślałem, że tak się rozbije nasz dom. Ale kurde, to skręcam. Fuck, fuck, pięknie. Troszkę za wysokie zrobiłem, niepotrzebnie to na lerć dałem. I malutko. O nie! A! A nie! <laughs> Jaki lag! O fuck! Jaki lag! Nie, już chyba, nie wiem, czy puścimy tą ostatnią, ponieważ tak zlagowało system. Zlagowałem system. Fuck, ja robię cięcie i widzimy. Okej, już jestem pokrótce, znaczy dla was krótkim. Nie wiem, co się stało, ale wyłączyłem Minecrafta i włączyłem od nowa. I był napis respawn i tamten gościu ma nasze ity. Oddawaj, a z siekiery cię będziemy. Ma nasze ity, zombie w żelaznej zbroi. Masz to oddać, bo to nasze ity. Dzięki. Co? Tylko tyle Jezu, się przestraszyłem. Fuck. Okej, mam przynajmniej nasze itki. Szybko sobie układamy je. I wyruszymy, wyruszymy sobie na jakąś wyprawę. Więc dobra, teraz sprawdziłem, że się nagrywa. I myślę, że to wszystko, co nam będzie potrzebne. I pójdziemy chyba w stronę słońca. Pójdźmy razem w stronę. Okej. Złoty, fajnie, jakby był Dying Light. To, że nie mam czekowana. Ja chętnie założył. A ciekawe, o właśnie, ciekawe, jeśli nawet nie pamiętam, gdzie jest ta... Nie, a, ona się chyba popsuła. Tak, ona się wtedy popsuła, co robiliśmy żelaznym.
Tutaj było dużo jeszcze grzybków, ale już połowę pościnaliśmy. No lol. Już tu jacyś ninja mnie atakują. Ninja, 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 ninja. Fuck! I mnie jednak trafił. O nie. Klamie. Klamie. Ale boom, head! Aleluja. Nie! <laughs> Połączyć sobie łuk z mieczem. Ciekawe. Właśnie będę musiał ko korzystać z tych skrótów klawiszowych. Bo to jest troszkę jakieś męczące. Nie, dobra. Teraz tutaj. Co? Nie! Osiem, osiem, nie, to, to. Troszkę. Okej. Wiemy o klipelek. Mogliśmy się jeszcze przespać. Naszym geniuszku. O! Nie, to my stamtąd przyszliśmy tak naprawdę. Ole przeepicka góra. Fajna. Może tutaj sobie zrobimy kopalnię. Fajnie. <laughs> Może zrobimy sobie tu kopalnię, ale fajnie. Może, może zrobię... Slajmy, fajnie, przyda się na wiecie pistonów. Może więcej jakichś mechanicznych rzeczy zrobimy. Eee, no co P J? Nie, jo nie, nie pamiętam to. Nie, to był Jockey. Joker. No. No nie ma mojego slime. Już mnie wkurzają te zombie. Wszystko mi zabierają. I znowu złotej zbroi. Swag. Tę złotą zbroję daję wtedy taki swag. Fuck. Nienawidzę szkieletów. Nie, ścisnął mnie! Fuck! Nie! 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 Fuck! Nie wziąłem kobla! Fuck, ludzie musieli tak snajpić. O, jeden ściągnięty. Fuck! No, no nie, patrzcie jaki ninja. O, jest, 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 jest. I ostatni, ostatnie strzał jest technikę. Chciałbym zwalić. Jej, trafiłem. Złoty gotki, złoty, będziemy fuck, jak gram Dying Light, to będziemy też swag. Fuck. Oh yeah. Fuck yeah. Fuck. No wiadomo, liany musiały mnie spo... O, co mi się przyłączy? O, w ogóle skąd mam strzały? Już nie mam. Złącz. Chcę go z pochodni zabić. Aaaa! Jesteśmy Pro z pochodni zabiliśmy. Gdzie dalej tutaj sobie pójść? Szczyty fajnie wygląda. No nie, chyba się wrócimy do domku, albo ja robię cięcie i widzimy się, gdy będzie, gdy pójdę do, do domku, wrócę się, prześpię się i będzie git, wiesz. Ja. Łuk następny, to jeszcze sobie naprawimy tylko łuk. Jest, jest dobrze, więc ja robię magiczne czary mary i widzimy się za chwilę. Okej, hokus pokus. Teraz. Dobra. Jogo Bella, Jogo Bella, nie pamiętam, jak ta reklama brzmiała. Jogo Bella, Jogo Bella, dużo szkieletów wciąż szały we mnie rzuca. Ała! No co mnie po tyłku? Więźnia tak traktować, zjem sobie jeszcze. Sztyka. A, już jestem najedzony. No to Jogo Bella, Jogo Bella, ha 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 ha. Okej, już jestem, jak widzicie, jestem przy domku, ponieważ jak ja doszłem, to zrobił się dzień. Fight! Gdzie, gdzie? Okej, znowu mi wbija do pokoju, ale to już nic. Wracamy z nowym dniem Minecraft. No to moje favorite, wiecie. Pająk, czemu mnie bijesz, jest dzień? Ha, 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 ha. O, przytul. Chciał, chciał mnie przytulić. Moja siostra ględzi. No nie, może chcesz mnie za... O, ale ninja to było. Było. Kurde, szybko nam się żarcie. Znaczy nie żarcie, tylko wróci. Okej, idziemy. Albo może ja zrobię cięcie i widzimy się, jak znajdę coś ciekawego, bo to bez sensu będzie tak po prostu sobie chodzić i nic się nie będzie działo, więc ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. Uwaga, Kamil Stok już na skoczni. Wszyscy mówią, że wygra ten mecz. On założył sobie kostium Spidermana i swój żelazną zbroję. I czy uda się Kamilowi Stokowi skoczyć z tej skoczni? Ua! Eee!
Okej, idziemy sobie po nasze itemy i mam dwa, jedno i pół serduszka i stoję na krawędzi. O, o. Jest! Jest! Dotarłem w końcu po tylu, po tylu zmaganiach, po tylu śmierciach udało mi się odzyskać itemy, yeah! Spodnie i hełm. Tylko nie chciałbym teraz przez wodę spinać, okej. Okej. Siekiera. O, co, przyznaj się. Ty, to ty zjadłeś siekierę. Dobra, my, my musimy znaleźć jakiegoś... O, jest. Jakiegoś pieska, to bym go oswoił, bym go fajnie nazwał jakoś. O, jest nasza siekiera. Siekiera motyka. O, ojej, dobra. <laughs> Zagapiłem się na coś, ale okej. Okay. E, już idziemy. Nie, nie będziemy zbierać sobie raczej. Hmm. Okej, to ja znowu robię cięcie, jak coś ciekawego znajdę, to się widzimy. Wow! To jest program przy, przyrodniczy Animal Turtle. Dzisiaj będziemy oglądać reakcję świni. Jak zachowuje się co dzień świnia. Widzimy, my jesteśmy tak skamuflowani, że ona nas nie widzi. Nie! Nie! Okej, udało nam się przed nią uciec, ale pamiętajcie, świnie kiedyś. Co, bawisz się w chowanego? Znalazłem. Aha. Świnia jest jakaś dziwna, ale przybadajmy to.
Pauza! Okej, ja się z wami żegnam oraz zombiak, mój asystent, który jest z nami przez cały odcinek. A teraz czas mojego odcinka! Więc nie tak. Więc my już, my się żegnamy, ja już się żegnam i pa do następnego odcinka. Nic ciekawego nie znalazłem! Eee, dobrze. Uderzyłem go, ha ha ha.